Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Cześć, mam na imię Dawid, jestem uzależniony od magii. Cześć, Dawid!
Podziel się ze mną swoją wiedzą.
Aby rzucić czar końca świata, wciśnij Control, Alt, Delete.
Co twoi ludzie robią w Górniczej Dolinie?
No dobrze. Skoro i tak się tam udajesz, mogę ci chyba powiedzieć. Chodzi o magiczną rudę. Dzięki niej możemy jeszcze wygrać tym gównem.
Jak mogę zostać nowicjuszem?
Potrzebujesz darów, owcy i... Tysiąc sztuk złota.
Skąd mam wziąć tyle złota?
Zbieraj grosik do grosika, zostań kumplem Janosika.
Co słychać?
Moja krew żąda zemsty za krew mego ludu, a odpłacić za to można przelewając co najmniej dwa razy tyle krwi, a może nawet trzy razy więcej krwi. To tak jakbyś trafił do piekła i byłoby pełne krwi, a ta krew płonęłaby i spadała deszczem i wtedy może byłoby dość krwi. Ale raczej nie.
Chodźmy na górę.
Skarbie, nie mogę się teraz tobą zająć. Jeśli chcesz się zabawić, porozmawiaj z Bromorem.
Ile chcesz?
dziewięćset sztuk złota.
Jesteś szalona.
Co słychać?
Dziś zadzwonił do mnie kumpel i melduje, że Rudy się żeni.
Gdzie mogę spędzić noc?
Bolek i Lolek w jednym spali namiocie, Muchomorek i Żwirek ci wybrali paprocie.
Mieszkasz za tym magazynem?
Mój dom jest tam, gdzie się położę. Widzisz tę skałę? To moja poduszka.
Które miejsca warto tutaj odwiedzić?
<laughs> Może powinieneś zapytać o to jakiegoś mężczyznę.
Które z miejsc w Khorinis warto odwiedzić?
Żałuj, że nie widziałeś trupów w mojej szafie.
Posłuchaj, miastu zagrażają smoki.
To niemożliwe. Kolejny szaleniec.
Kochana, uwierz mi i już więcej nie dręcz mnie. O, czemu piękne usta twe ciągle mówią nie.
Co muszę zrobić, żeby zdobyć taką zbroję jak twoja?
Ja noszę dres, dres spoko jest.
Co słychać?
Pokochałem klozet babcię, miała loki, czarne kapcie, brudny fartuch, sztuczną szczękę.
Obiad gotowała z wdziękiem.
Znała parę Modnych chwytów, była mistrzem emerytów. Na koszulce napis wielki. Najlepsza na świecie jest miłość w klozecie. A każdy...